Dzień dobry. E, godzina piętnasta. Proszę spojrzeć, jakie mamy słońce słoneczne dnia dwudziestego czwartego dziesiątego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Proszę spojrzeć, co nam tutaj zgotowały, co nam zgotowały tutaj te y, grupy bandytów. Proszę spojrzeć, jakie mamy piękne zagęszczenie tutaj chemikalią. To już jest zupa. To już jest zupa, proszę spojrzeć. Chemiczny, chemiczny e, obóz koncentracyjny. Także chcecie żyć, to musicie pisać, pokazywać, zacząć coś robić, bo oni nas wykończą. Bo oni nas wykończą. Bo oni nas wykończą. Przyjemnego dnia.